Witajcie w kolejnym odcinku Dywizja szósta. dziewiętnaście punktów potrzeba do zdobycia upragnionego tytułu, a więc zacznijmy rozgrywki. Pierwszy przeciwnik D J P Unit gra w koszulkach niebieskich Realu Madryt. Gramy u mnie na Etihad Stadium. Pierwszy nazwa drużyny Obezos Team. Jak widzimy, jest to liga rosyjska z Wiją, Dąbią na przedzie, Magidi, ten pięciogwiazdkowy na prawej, tak jak to było poprzednio, a Kimfi na bramce oraz reszta to taka mniej znana Samba w obronie.
Hernandez! Oh, in goes the cross. Soldado, full on the frame of the goal. The chance!
Jak widzimy, mało, mało tych sytuacji jest w tym meczu.
This time with a second save in a matter of seconds.
trzydziesta ósma minuta.
Soldado, little spurt, get away from the defenders. Oh, Soldado, attacking well here. In it goes!
Dopiero pada gol.
What a goal!
Jednakże ta liczba strzałów naprawdę nie, niewielka, co świadczy tylko o klasie przeciwnika i o zaciętości meczu, ponieważ wal-, walczymy jak lwy w tym środku pola o piłkę, o jakiekolwiek rozgrywanie.
Well, amazingly,
A więc to jest jeszcze ciekawsze te mecze będą, może będę puszczał dłuższe jakieś kawałki, bo ta rozgrywka w, w środku pola naprawdę czasami jest naprawdę świetna.
reasonably pleased, Alan.
Yy, mecz oczywiście zakończony remisem, co mogliście zobaczyć. Zobaczmy F C Szachtar, następny przeciwnik. Drużyna brazylijska z bardzo dobrym atakiem, William Lucas i Pato, a więc bardzo szybki, bardzo dobry atak.
It's a chance!
Jednakże Mirallas pokazał swoje już w piątej minucie meczu.
And it's in! Now here's a chance. It's a chance!
Tutaj już mieliśmy dobitkę w wykonaniu Soldado. Dosyć dobrą próbę w wykonaniu Podolskiego, niedużo brakło, a mielibyśmy gola z wolnego. Jednakże otrzymaliśmy go chwilę później w wykonaniu Demby Ba. Przeciwnik rozłączył się, co mnie no nie, nie że ucieszyło, ale lubię szybkie zwycięstwa, ponieważ można zaoszczędzić czas i następny mecz grać. A więc jak ktoś ma czekać i kopać piłkę, tak byleby kopać do dziewięćdziesiątej, to lepiej niech rozłącza i, i, i zawsze to będzie lepiej. Jak nie ma się po prostu tej zaciętości, to się grać nie chce i no się marnuje czas, także. Następny przeciwnik Al Faisali, B P L z Remim, bardzo szybkim Remim na przedzie. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało w grze.
Tak jak wspomniałem, Remi mija przeciwników
They've opened the scoring here.
sprintersko wręcz.
Got to be.
Tutaj już mamy odpowiedź w wykonaniu Chicharito i Snodgrassa. Technicznym, finezyjnym Snodgrass uderzeniem się popisał.
Oh! It's a heading. He goes for goal with his head.
Tutaj już mamy czterdziestą trzecią minutę meczu i gola w wykonaniu Demby Ba.
It's a heading.
Jak widzimy, bardzo dużo tych sytuacji miałem w tym meczu, czego nie można powiedzieć o moim przeciwniku i te sytuacje przełożyły się na bramki, co właśnie możecie oglądać.
He's hit that. Well, that's the old one too. So quick. One. And he goes for goal with.
Ostrzeliwywałem tę bramkę. Przeciwnik się rozłączył koło siedemdziesiątej minuty. Mówi się trudno. Następny przeciwnik Bench Budn. Zaraz zobaczymy, jaka nazwa drużyny. A jest to Banda di Amici. Rating osiemdziesiąt. Mamy Aruna Kone, mamy Royce'a, który nie, nie pasuje w ogóle do tego składu, ale w składzie jest.
Could be a goal. What a chance. Real tough pick. And he's headed it.
Jak widzimy, na razie są to ataki w moim wykonaniu nieudane w większości. Aż do tej chwili Kabul pokazał chłopakom, jak się strzela. Zobaczymy, jak to będzie dalej.
Takes the shot. Pushed back into play by the goalkeeper.
Tu już mamy lobik w wykonaniu Demby Ba. Do przerwy przeciwnik oddał tylko jeden strzał. Wszystko zanosiło się na moje zwycięstwo, jednakże w drugim, jak piłka jest zmienna, w drugim, w drugiej połowie mój przeciwnik zaczął bombardować mnie. Nie wiem, czy inny jakiś zawodnik dorwał joystick do ręki. Po, pro, po prostu to był nie ten sam zawodnik. Akcja za akcją, strzał za strzałem. W pierwszej połowie wykonał tylko jeden strzał, natomiast w drugiej tych strzałów szesnaście. To jest naprawdę nieprawdopodobne, co on uczynił w tej drugiej połowie.
Demba Ba.
Tu jeszcze strzeliłem gola na osłodę goryczy, jednakże mecz przegrany. Jak widzicie, siedemnaście strzałów, a był tylko jeden w po pierwszej połowie. Nieprawdopodobny wyczyn.
mojego przeciwnika. A więc porażka, a my szukamy kolejnego przeciwnika. Ana Aval w strojach białych Realu Madryt. Gramy na Santiago Bernabeu. Zobaczmy, jak nazwa drużyny pięć Alt F C. Alt, nie wiem, czy to jego wiek, że pięcioletni, nie sądzę, bo skład dosyć dobry.
Ah, it's a great... This is the chance. Got to be.
Jednakże Aruna Kone takim obrotem roz-, otworzył wynik spotkania.
Dangerous moment.
Później już Mirallas dołożył i Demba Ba coś od siebie.
And it's in for the goal. It's going to be a goal, surely.
I kolejny raz Demba Ba i już w czterdziestej minucie w zasadzie było po meczu.
In a goal.
Później już tylko
Takes the shot off.
była, że tak powiem, zabawa. W czterdziestej piątej minucie, co właśnie widzicie na swoich ekranach, przeciwnik odstąpił od dalszej rozgrywki, stwierdził, że nie ma sensu tracić czas, czy też tracić więcej goli. A więc zwycięstwo, trzynaście punktów. Dobrym krokiem mierzymy w stronę tytułu ligowego. Zobaczymy, do tego jeszcze daleka droga. Zobaczymy, jak to będzie. Nazwa następnego przeciwnika S A U dziewięćset jedenaście Faisal. Nazwa drużyny Al trzy Almi. Pewnie familii chodziło. Ale co tutaj możemy zobaczyć? Aguero, czarny inform, sześćset tysięcy końców wart zawodnik. Do tego Navas i spółka. Bardzo świetna drużyna, naprawdę.
In with a chance.
Jednak nie mogłem tego powiedzieć o jego grze. Karty same nie zagrają, o czym pokazał Soldado w trzydziestej minucie. Później jeszcze mieliśmy Chicharito. Co prawda mój przeciwnik strzelił w słupek, jednak by oddał tych strzałów tylko dwa, z czego jeden był celny.
Here's the chance. Be a goal.
Yy, przeważałem ogólnie całe spotkanie. Mój przeciwnik starał się coś ugrać, jednak nie udawało mu się.
Now play
Wygrana dwa do zera. Bardzo cieszę, kolejne trzy punkty.
being in.
Już tych punktów jest szesnaście i jeszcze trzy aż mecze do zakończenia sezonu. Także pewnym krokiem zmierzamy ku tytułowi. Awans już jest, także zobaczymy, jak to będzie się dalej działo. We're not afraid. osiemdziesiąt cztery rating aż. Kogo my tu mamy? Tevez, Balotelli, El Shaarawy, Diamanti, Buffon na bramce. Bardzo dobry skład.
Here's a shot.
Ogólnie skład włoski nie jest aż taki drogi. Buffon, Buffona można dostać za dwadzieścia tysięcy, Chiellini za dwadzieścia siedem.
And hits it.
I Pirlo za dwadzieścia, Balotelli chyba trzydzieści pięć i El Shaarawy dwadzieścia pięć. Owszem, to są ci najdrożsi zawodnicy, jednakże resztę można kupić po szóstce, także można całkiem dobry, tańszy zespół włoski zrobić. Co może też uczynię, nie jestem jeszcze do tego przekonany, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. W tym meczu zostałem totalnie zdeklasowany, oddałem tylko jeden strzał, także nie było mowy o jakimkolwiek zwycięstwie. Następny przeciwnik The Prince is Here, nazwa drużyny Blade Mustangs. Zobaczmy, zobaczmy, kim on będzie grał. Rating osiemdziesiąt, jest to Galatasaray z Drogbą na cofniętym napastniku. Chicharito tutaj pokazał
That is a... And he goes for goal.
lekcję futbolu, później dołożył swoje Soldado i tak jeszcze Diakite z główki i mieliśmy rozłączenie w trzynastej minucie meczu, a więc upragniony tytuł zdobyty. Także dzięki wszystkim za oglądnięcie, sześć tysięcy końców za niego dostałem. Liga piąta się zbliża. Dzięki, trzymajcie się, cześć.